Doberek, ja jestem Strzybor, a dzisiaj zobaczymy koniec sezonu Zagubionych. Zasubskrybujcie ten kanał po więcej materiałów z Destiny dwa oraz wpadajcie na Twitcha i Discorda siedem, linki w opisie. Stało się, w końcu otrzymaliśmy ostatnie zadanie – egzorcyzm. O co w tym chodzi? Cały sezon zmierzaliśmy do tego, żeby uratować tekuny Mary. Dzięki nim możemy przeprowadzić rytuał, przez który Savathun oraz jej czerw zostaną rozdzieleni. Od Mary na samym początku dowiadujemy się, że wszystko jest gotowe i możemy ruszać do śniącego miasta.
To już pora. Nadajniki jasno świecą, a linie geomantyczne są na miejscu. Moje tekuny są gotowe przeprowadzić rytuał, który oddzieli Savathun od jej czerwia. Choć twierdzi, że pomoże nam w walce z Czarną Flotą i istotą, która nią kieruje, nie możemy jej zaufać. Wydobyłeś od niej wystarczająco informacji dla moich celów. Zrobię to, co należy, ale wiedz, że Xivu Arath nie pozwoli odejść swojej siostrze i jej czerwiowi bez walki. Potrzebuję cię, strażniku. Masz smykałkę do przemocy. Poczyń ostatnie przygotowania i idź do śniącego miasta. Spotkamy się na miejscu.
Oczywiście Xivu Arath nie zamierza pozwolić nam na przeprowadzenie egzorcyzmu tak łatwo. Dostrajamy nadajniki w ślepej studni i ruszamy do iglicy Mary. Pod samą iglicą odpieramy razem z korserkami zmasowany atak sług Savathun. Gdy sytuacja się uspokaja, wchodzimy do środka, a tam widzimy Elaję, Austin, Siari, Świętego, Marę i Savathun.
Witaj, kochana. Ozyrys chwalił cię za cierpliwość. Dziwne. Masz wątpliwości?
Wątpliwość to użyteczna broń, ale obosieczna. Nie daj się zwieść.
Tfu!
Zostaw go i dotrzymaj słowa, albo pozwolę, by zawlókł cię prosto w szczęki Xivu Arath.
A wtedy ona połknie też ciebie. Ach, czy musimy sobie grozić?
Ja tylko stawiam sprawę jasno. Już czas. Ilaja, Siari, Austin i Savathun. Dziś jesteśmy siostrami, ponieważ związał nas los. Wykorzystajmy to. Stańmy się jednością. Wypędźmy pasożyta z naszej wspólnoty. Ta chwila jest jak płomyk zapałki. Ogień, który rozpalimy, będzie długo płonął. Bądźmy gotowi.
Do naszych pozycji zbliżają się duże skupiska sił Xivu Arath. Chronić królowę.
Nikt nie przejdzie!
Naszą rolą jest obrona reszty. W trakcie walk spotkamy Krutixa i Kholksa, których mogliśmy zobaczyć w trakcie dostrojeń astralnych. Pojawi się również Kelgorath, były rycerz Savathun, aktualnie zdrajca i sługa Xivu Arath. Nie jest to pierwszy raz, kiedy go pokonujemy, spotkaliśmy go już na początku sezonu oraz podczas zdobywania broni Berwagera. Po pokonaniu wszystkich pojawia się cutscenka z egzorcyzmem.
Kończy wam się czas. Czuję, jak moja siostra was zgniata.
Twojej rodzinie trudno odmówić wytrwałości.
Twojej też.
Mój brat latami płacił za wybór, do którego go zmusiłaś. Wreszcie doczekałam się sprawiedliwości. Niech to się już zakończy. Nie. <laughs>
Dziękuję ci.
A więc Savathun uciekła, zostawiła Ozyrysa oraz swojego czerwia. Jednak to nie koniec całego zadania.
Plany się zmieniają. Ludzie te same wydarzenia mogą postrzegać zupełnie inaczej. Dałam się oszukać. Savathun wyślizgnęła mi się z rąk. Byłam pewna, że to jedyna możliwa droga. Lecz zmiana musi potrwać. Wymaga od nas stałego wysiłku. Zawsze pojawiają się trudności. Prąc naprzód, pamiętaj o celu.
Gdy święty odstawił Ozyrysa do wieży, moje tekuny potwierdziły jego tożsamość. Savathun dotrzymała umowy. I nie uciekła bez strat. Jej czerw należy do mnie. Z pewnością wiele mi pokaże. Klątwę śniącego miasta wciąż można przełamać. Idź do domu, strażniku. Szykuj się na to, co nieuniknione.
Okazuje się, że Mara dała się oszukać, no kto by się spodziewał. Ozyrys, którego odzyskaliśmy, jest tym prawdziwym, a czerw jest u Mary. Jednak to, co uważam za warte poruszenie tutaj, to jej mimika. Wygląda, jakby jej plany co do niego były całkiem złe. Prawdopodobnie więcej dowiemy się później. Chociaż sam czerw pojawia się w biurze Zawali w zwiastunach nowego dodatku. Czy w takim razie to nie jest ten sam czerw, czy może Mara nam go odda? Albo jeszcze coś innego zrobi. Na razie musimy czekać i przede wszystkim porozmawiać ze świętym.
Ozyrys żyje. Dziękuję ci. Savathun chciała go pochować. Użyć jako karty przetargowej. Nosiła jego twarz, mówiła jego głosem, lecz słowa były jej. Nie wierzyłem, że królowa wiedźma spełni obietnicę. Ja myślałem, że nigdy go nie ujrzę. On... On zapadł w sen. Trudno powiedzieć, czy bez światła z tego wyjdzie. Ale jest bezpieczny. Potrzebuję czasu. Zaopiekuję się Ozyrysem. Chcę, by po przebudzeniu ujrzał moją twarz. Jako pierwszą. Może zażartuję, że jesteśmy kwita. Savathun ma wielu wrogów, ale nie mierzyła się jeszcze ze świętym. Znajdziemy ją. I tym razem to ona zostanie pogrzebana.
A więc Ozyrys jest teraz niedysponowany. To, co mówi święty, sugeruje, że zapadł on w śpiączkę. To tłumaczyłoby, dlaczego nie ma go w zwiastunach. Zostały nam jeszcze dwie rzeczy. Jedną jest wiadomość przy kompasie, a drugą jest ostatni rozdział Księgi Zmarszczki. Wiadomość brzmi tak.
Co się stało?
Savathun się stała. Tekuny uważają, że rzuciła jakieś zaklęcie w chwili, gdy pękł kryształ. Przeniosła się do innej istoty oznaczonej pasującą runą roju. Ozyrys.
Czy on żyje?
Tak. Jest bardzo słaby, ale żyje. Tekuny potwierdziły jego tożsamość. To Ozyrys. Żadnych sztuczek.
Macie jakiekolwiek pojęcie, gdzie jest teraz Savathun?
Nie mamy.
Może być wszędzie. Ale mamy coś na pocieszenie, jeśli można tak powiedzieć.
Co takiego?
Mamy Ozyrysa. W pewien sposób Savathun dotrzymała słowa. Co do Joty.
Nie omieszkam jej za to podziękować.
I na sam koniec mamy wiadomość od Mary do Wrony. Bracie, królowa wiedźma została wygnana ze śniącego miasta. Nie jesteśmy już związani jej sekretami. Ty nie jesteś już związany sobą samym. Powiedziano mi, że dążę ku osamotnieniu. Prawdę mówiąc, myślałam, że dotarłam tam już dawno. Gdybym miała możliwość, zmieniłabym kierunek tej podróży. Był czas, gdy lękałam się, że się zatracisz, usiłując podążać za mną. Ten czas przeminął. Bez względu na to, jakie imię przyjąłeś, jesteś na wskroś sobą. Krnąbrnym i upartym w sposób, który niezmiernie mnie irytuje. I kocham cię za to. Nie proszę o przebaczenie ani o zrozumienie. Oferuję tylko sanktuarium i herbatę, jeśli sobie zażyczysz. Będę tu, jeśli zdecydujesz się wrócić do domu. Mara. To był finał sezonu Zagubionych. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.